Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami lipca. E, dzisiaj będzie bardziej niekosmetycznie niż kosmetycznie, ponieważ z kosmetyków będę miała tylko dwie rzeczy i do tego trzy rzeczy niekosmetyczne. Także jeśli jesteście e, ciekawe, jacy są moi ulubieńcy tego miesiąca, to zapraszam do oglądania. Zacznę od kosmetyków, e, kosmetyków, tak. E, są dwie, dwa tutaj, e, dzisiaj, dzisiaj chcę Wam pokazać dwa kosmetyki kolorowe, które się sprawdziły e, w tym miesiącu. E, u mnie jeden to będzie taka nowość, drugie to będzie coś, że tak powiem, powrót do, do, do starego ulubieńca. E, więc zacznę od nowości. E, będzie to baza e, pod podkład z Inglota. To jest e, Mattifying Under Makeup Base, mm, czyli matująca baza pod makijaż. E, kupiłam ją e, ze względu na to, że potrzebowałam po prostu do malowania innych osób, ale też ja miałam sama kilka wyjść e, takich, można powiedzieć, ważniejszych w tym miesiącu, gdzie chciałam po prostu, żeby mój makijaż na mojej twarzy utrzymał się cały dzień. Albo, no, no dobra, przesadziłam z całym dniem, ale potrzebowałam, żeby parę dobrych godzin był w stanie bardzo, bardzo dobrym. A jak y, mam nadzieję, że wiecie, y, jeśli nie wiecie, to zaraz się dowiecie, y, ja mam cerę bardzo tłustą w strefie T i u mnie naprawdę podkład potrafi w ciągu, zaczyna się świecić w ciągu dwóch, trzech godzin, natomiast no już tak po pięciu godzinach większość podkładów już nie wygląda zbyt dobrze, bo zaczynają powoli spływać. Dlatego jeśli, no właśnie, potrzebowałam czegoś, co jeszcze przedłuży po prostu, no, przedłuży jakość mojego podkładu na mojej twarzy. Stosowałam z tym, z tą bazą podkład z Revlonu, Revlon Color Stay i on sam w sobie jest bardzo dobry, bardzo dobrze się utrzymuje na mojej twarzy, natomiast też mi zależało na tym, żeby jak najdłużej się utrzymał mat na mojej twarzy, ponieważ wiedziałam, że przez kilka godzin no po prostu nie będę, nie będę w stanie sprawdzić, jak moja cera wygląda, a potrzebowałam, żeby moja cera wyglądała bardzo dobrze. No i właśnie dlatego zdecydowałam się też mniej więcej, mniej więcej też dlatego zdecydowałam się na zakup tego, tej bazy i faktycznie bardzo dobrze się u mnie sprawdziła. To jest bardzo mocno matująca baza pod podkład, dlatego jeśli macie cerę normalną, to może być ona dla Was za mocna. Ja mam, tak jak mówię, w strefie T mam cerę bardzo przetłuszczającą się i ta baza właśnie pozwoliła y, przedłużyć efekt matu na mojej twarzy. Stosowałam ją na osobach też, które mają cerę normalną i na mojej, tak, cerę, w sumie chyba wszyscy, wszystkie dziewczyny, które, na których stosowałam ją, miały cerę normalną, może delikatnie przetłuszczającą się, ale na pewno nie tak tłustą jak moja i u nich mat był bardzo długo utrzymany, natomiast no u mnie to było parę godzin więcej Jeszcze nie znalazłam kosmetyku, który sprawił, że cały cza-, cały dzień mój makijaż był matowy, natomiast no też nawet tego nie oczekuję, bo podejrzewam, że to miałoby bardzo zły wpływ na moją cerę. E, ale ten, tak jak mówię, strasznie dzisiaj jestem roztrzepana i chcę Wam wszystko przekazać i niekoniecznie w ułożony sposób. E, natomiast to, co chcę powiedzieć, jeśli potrzebujecie e, bazy, która mm, przedłuży trwałość Waszego makijażu twarzy i która dodatkowo przedłuży ilość, że tak powiem, godzin, czy ilość czasu, żeby Wasz ma-, Wasz podkład będzie matowy, to polecam właśnie tą bazę. trzydzieści mililitrów, czterdzieści dziewięć złotych, z tego co pamiętam zapłaciłam, czyli jak na bazę pod makijaż to nie jest dużo, uwierzcie mi. E, to jest jedna z tańszych baz pod makijaż, e, które możecie dostać na rynku, które są po prostu e, dobre, bo oczywiście dostaniecie pełno baz e, w drogeriach, natomiast no nie wszystkie, nie wszystkie są dobre, ja też no, nie używałam wszystkich, więc o większości się nie mogę wypowiedzieć, natomiast jeśli chcecie sprawdzoną, poleconą bazę, to właśnie polecam tą z Inglota. Tak, rozgadałam się o jednej rzeczy, a jeszcze tyle, tyle przed nami. Drugi, drugi kosmetyk, czyli powrót, że tak powiem, do starego ulubieńca. Przez ostatni miesiąc, dwa miesiące, chyba nawet może trzy miesiące próbowałam różnych maskar, maskar, ponieważ chciałam, no po prostu chciałam coś zmienić, chciałam e, zobaczyć, czy jakieś inne maskary się u mnie sprawdzą. E, niestety, jak się okazuje, mo- moje oczy są zbyt wymagające. E, jeszcze ostatnio z-, e, dość często łzawią, więc to już w ogóle masakra. E, dlatego wróciłam do starego <laughs> ulubieńca, niezawodnego tuszu do rzęs, który po prostu wiem, że przetrwa na moich rzęsach cały dzień i jest to Curling Puba Mascara z Lovely. Maskara, która kosztuje dziesięć dwanaście złotych, a sprawdza się y, u mnie lepiej niż inne, nawet droższe maskary, bo próbowałam i z Maybelline w ogóle. No niestety moje oczy nie chcą innej maskary, y, natomiast ta się u mnie sprawdza bardzo dobrze. Y, ona jest podkręcająca i unosząca rzęsy, no tak, to też podkręca, natomiast ona też y, przede wszystkim y, y, ładnie wyczesuje te rzęsy, a jednocześnie je podkreśla, pogrubia. I to mi się właśnie w niej najbardziej podoba i to jest coś, czego nie mogłam niestety znaleźć w innych maskarach, że przy właśnie pogrubieniu rzęs te rzęsy są rozczesane i, no i tak, i przy okazji się utrzymuje cały dzień. Wiadomo, pod koniec dnia, jeśli mam makijaż, jeśli mam pomalowane oczy więcej niż osiem godzin, no to już coś tam mi się pod, na dolnej powiece zaczyna odbijać.
No ale część maskar, które testowałam, e, niestety już po kilku godzinach, po trzech, czterech, pięciu już zaczynały się odbijać, co czasami jak e, jestem w pracy, no po prostu sobie nie mogę na to pozwolić, żebym e, po trzech godzinach już miała maskarę pod oczami, a nie na rzęsach. E, tak, więc polecam tą maskarę wypróbować. E, słyszałam mieszane o niej opinie, natomiast u mnie ona się sprawdza. E, stosowałam ją już bardzo długo, teraz ją przestałam, przestałam e, stosować, tak jak mówię, na kilka miesięcy, po to, żeby z podkulonym ogonem do niej wrócić, bo to jest jedna z niewielu maskar, która faktycznie się u mnie sprawdza, która ładnie podkreśla, wyczesuje i podkręca, podkręca moje rzęsy. E, I teraz przejdę do y, niekosmetycznych ulubieńców. E, Pierwszy to będzie, pierwszy ulubieniec będzie wokalistka i będzie, mam nadzieję, że teraz nie przekręcę nazwy, jest to Halsey, ha, ha, Halsey? No Halsey chyba, tak się ją e, e, przedstawia. E, link do e, playlisty, jeśli mi się uda znaleźć, którą e, słucham w kółko tutaj na YouTubie, to Wam zostawię na dole. Natomiast ogólnie e, nie wiem, co Wam mogę powiedzieć, po prostu ta muzyka do mnie trafia, może tak. E, wszystkie chyba piosenki, po prostu nie ma piosenki, która mi się nie podoba. Są oczywiście te, które mi się bardziej podobają, które, e, które, ym, które częściej słucham, taka na przykład piosenka Colors, albo Castle, um, albo New Americana. New Americana jest dość popularną teraz piosenką, więc już mogłyście gdzieś w radiu czy gdzieś ją słyszeć. Natomiast tak jak mówię, po prostu um, playlistę wydaje mi się, że uda mi się znaleźć, yy, że to jest playlista, a nie tak. To Wam po prostu albo yy, link do jej kanału, bo to też mają, yy, ma kanał na, tutaj na YouTubie ze wszystkimi piosenkami, także zostawię Wam na dole w opisie. Bo tak jak mówię, no wszystkie te piosenki do mnie trafiają w pewien sposób, każda ma coś w sobie, co, co mnie przyciąga. Oprócz tego ja lubię taki gatunek muzyki, właściwie to jest, no to jest taki pop, ale to taki, nie, no nie chcę, nie chcę, nie chcę urazić, bo po prostu zostawię Wam link na dole, posłuchajcie sobie, może i do Was ta, ta muzyka trafi. E, tak, nie będę więcej mówić, bo się zaraz pogrążę jeszcze, e, tak. <laughs> Jeszcze z, e, związane z YouTube'em e, polecę Wam dzisiaj jeden kanał. Chciałam powiedzieć, że wyjątkowo, ale chyba nie wyjątkowo, bo już polecałam różne kanały, więc, więc to nie wyjątkowo. E, polecę Wam kanał dziewczyny, która e, sprawiła, że po prostu uśmiech, że się po prostu uśmiecham, jak oglądam jej filmy. E, jest to bardzo pozytywna osoba i teraz też postaram się nie przekręcić. Jest to Rosana Pansio, Pansio, Rosanna Pansio. Też link oczywiście znajdziecie na dole w opisie. Jest to mm, Amerykanka, która jest po prostu przeurocza i jest tak zabawna i w ogóle uwielbiam jej wszystkie kolaboracje z innymi youtuberami, bo po prostu no nieraz płakałam ze śmiechu po prostu na jej filmach. Widać, że dziewczyna ma do siebie dystans, ale przy okazji w bardzo profesjonalny sposób prowadzi ten kanał. Ma już ponad sześć milionów y, subskrypcji, więc, e, więc tak, no coś w tym musi być. E, bardzo popra- poprawiła mi humor w dni, kiedy po prostu byłam jakoś tak bardziej przygnębiona, to gdzieś znalazłam przypadkiem jej kanał, no już zostałam, y, zasubskrybowałam i teraz oglądam. Oczywiście nie oglądałam jeszcze wszystkich filmów na jej kanale, bo to chyba byłoby niemożliwe. Natomiast większość już y, kolaboracji właśnie z innymi youtuberami y, oglądałam. E, uwielbiam jej wszystkie y, testowania, zgadywania, challenge y, z udziałem jedzenia, bo naprawdę śmiesznie jest. Y, także też y, link oczywiście zostawię do kanału na dole w opisie. Sprawdźcie sobie. Y, oczywiście trzeba znać angielski, żeby zrozumieć, co ona mówi. Natomiast y, ona mówi też w sposób wyraźny, na tyle, że wydaje mi się, że jeśli ktoś ma podstawową znajomość angielskiego, nie powinien mieć problemów z zrozumieniem jej. I ostatnie, ym, ostatni ulubieniec niekosmetyczny będzie to program, no w sumie to jest program, e, program, który już był e, bardzo dawno temu, natomiast ja sobie jakoś tak mnie ostatnio wzięło i wyszukałam sobie go w internecie i oglądnęłam. Um, I to jest The Island with Bear Grylls, czyli y, to jest coś w stylu rozbitków, ale to jest program właśnie, gdzie Bear Grylls zostawia y, czternaście osób na wyspie, na bezludnej wyspie i on, one muszą y, przetrwać. Pierwszy sezon tego y, to są Brytyjczycy, tak, jeszcze nie powiedziałam, że to y, zostawia czternaście Brytyjczyków. I pierwszy sezon to było, że on zostawił tylko samych czternastu mężczyzn. To oglądałam, ten pierwszy sezon oglądałam już bardzo dawno temu, jakiś rok temu chyba. I jakoś tak mnie wzięło, że zaczęłam wyszukiwać jeszcze, jakie on ma tam um, programy. I okazało się, że jest sezon drugi, w którym zostawia czternastu Brytyjczyków, mężczyzn na jednej wyspie i czternaście kobiet na drugiej wyspie. No i właśnie oglądałam, najpierw oglądałam, jak sobie kobiety poradziły i potem oglądałam, jak sobie mężczyźni poradzili. Mnie to osobiście bardzo fascynuje, jak sobie ludzie radzą na bezludnej wyspie i ogólnie w, w ciężkich właśnie takich sytuacjach, że nie mają ognia, nie mają wody i jak sobie w ogóle poradzą z przetrwaniem. Ogólnie uwielbiam e, Beara Gryllsa i to, jak on właśnie pokazuje, jak sobie radzić e, w takich sytuacjach. No i tak jak mówię, mnie to osobiście fascynuje, więc jeśli lubicie właśnie takie Tego typu właśnie programy, w których możecie zobaczyć, jak sobie poradzić w ciężkich, ciężkich sytuacjach. E, niekiedy wydawałoby się bez wyjścia, ale tak naprawdę zawsze jest wyjście z sytuacji. E, to polecam też właśnie to, e, ten, e, ten program. E, w sumie w sezonie drugim jest trzynaście chyba odcinków. Jest sześć z udziałem kobiet i sześć z udziałem mężczyzn. To jest podzielone właśnie. No i ostatnie jest, to jest jakieś podsumowanie. Tego podsumowania ja w sumie nie oglądałam, ale oglądałam te dwanaście odcinków i tak jak mówię, najpierw oglądałam, jak sobie kobiety poradziły. E, oni zostali, jeszcze czego nie powiedziałam, to że oni są pozostawieni na wyspie na sześć tygodni, jeśli dobrze pamiętam. Czyli to jest ponad miesiąc, gdzie muszą bez, bez jedzenia, bez wody sobie po prostu poradzić. Eee, nie będę ukrywać, że po oglądnięciu tego sama się zastanawiałam, czy ja bym sobie poradziła i czy... Znaczy, jeśli, powiem tak, jeśli miałabym okazję właśnie zostać gdzieś, że tak powiem, porzucona na bezludnej wyspie z jakimiś innymi osobami, to wydaje mi się, żebym się tego podjęła, bo chciałabym się właśnie sprawdzić. No i właśnie też przez to, że sama bym tak w sumie chyba chciała, to mnie to tak na tyle interesuje, że, że, że oglądam, jak sobie inni, inni w takich sytuacjach radzą. Także tutaj link no, do programu Wam nie powiem, bo to um, ciężko jest znaleźć w internecie, natomiast e, jeśli głębiej poszukacie, to znajdziecie. E, więc link może do Filmwebu Wam zostawię, żebyście e, mogły sobie poczytać, e, co tam dokładnie, jak to wygląda. Ale tak, no to jest mój ostatni ulubieniec, nie będę ukrywać, że pochłonęłam w ciągu chyba trzech dni cały właśnie ten drugi sezon ze wszystkimi odcinkami. Każdy odcinek trwa czterdzieści minut, więc możecie sobie wyobrazić, że w ciągu trzech dni byłam przykuta do komputera, ale, ale bardzo mi się to spodobało. Także tak, to byli ulubieńcy, troszkę się rozgadałam. E, dajcie znać w komentarzach, jacy byli wasi ulubieńcy. No i tak, jeśli y, miałyście któryś z kosmetyków, dajcie znać, czy się u Was sprawdził. Y, jeśli oglądniecie, czy posłuchacie muzyki, to też dajcie znać, co sądzicie. Y, a ja no, dzisiaj z Wami się żegnam. Jeśli film Wam się podobał, dajcie kciuki do góry i do następnego. Pa, pa!